Siema, tu Wiki Stempienień i umyłem parapet. A tak serio to to jest poradnik do papryki, tylko słońce świeci, nie wiem, czy będzie widać, bo wcześniej nie było widać, a teraz jest słońce i nie widać. Ale słuchajcie, chciałem wam pokazać, jak se rośnie ta papryka, bo se rośnie fajnie. Tylko że przez święta wielkanocne nie miałem jak jej podlewać, bo nie było mnie tutaj i niby święta wielkanocne jakieś życiodajne, coś tam, coś tam, że świat się rodzi, świat się budzi i tak dalej. Gówno prawda, przez to praktycznie mi umarła. Ale wróciłem, fajnie, patrzcie, ile ich było, a ile jest teraz. I o, to możecie pamiętać, że ona taka dużo wrosła. Gówno z tego, ja chciałem już zjeść se praktycznie ją. Chciałem se zrobić te krewetki normalnie takie z chili i z masełem. Nie, nie da się. Nie da się, bo ona zamiast robić się pomarańczowa, czerwona, to ona się robi duża. I nie wiem, useless to jest dla mnie. Chciałem popędzlować, ale jak mówiłem, nie było słońca, nie ma kwiatków praktycznie, same kwiatki nie rosną, tylko dużo papryk jest. Ale niechaj sobie będzie, jak tak chcą, to niech będą. Co ja wam mogę powiedzieć? No będzie miała kolegów niedługo, bo Izuś tutaj przywozi takie fajne rzeczy. Będzie sobie miała koleżanki papryka normalnie. O, tu kwiatek jest. Halo, gdzie ty jesteś? O, rośnie se kwiatek. Gościu. Mogę go poclować, pyk, pyk, popędzlowany, pyk, popędzlowany drugi. Ale to nic nie da. To nic nie da, bo nic nie ma. I umyłem sobie normalnie parapet. Zajebisty jest. <clears throat> No i co? No i rośnie. Tak sobie będę patrzył co jakiś czas, czy se rośnie, czy nie. Ale już by mogła czerwona się zrobić, a nie jakaś żółta gówniana do dupy. O. Ale już dużo jest. Będę mógł sprzedać potem. Na handel będzie. Elo.